Nazywam się Marcin Szczupak i witam Was w Mediaboard Polska. Jesteśmy firmą monitorującą media. Monitorujemy prasę, radio, telewizję, internet, a także media społecznościowe. Ale na naszej platformie znajdziecie o wiele więcej. Wszystko w jednym miejscu. Od monitoringu przez analitykę, bazy mediów i dziennikarzy, wysyłkę komunikatów czy tworzenie wirtualnych biur prasowych. Wszystko w jednym miejscu, na jednej platformie, dostępnej również na telefonach komórkowych. Wszystkie dane łączą się ze sobą i pozwalają stworzyć środowisko pracy dla każdego eksperta z branży marketingu i PR-u. Monitorujemy media, korzystając z najnowszych technologii AI. Wraz z pojawieniem się w Polsce zaznaczyliśmy naszą obecność na czwartym rynku w Europie. Jednak bez problemu możemy monitorować wszystko, co dzieje się na całym globie, dzięki partnerstwom z podmiotami z całego świata. Jesteśmy nową energią na polskim rynku, z zupełnie nową wizją rozwiązań, które mogą się Wam wydawać doskonale znane. Dla nas rozwój nigdy się nie kończy, a nasze produkty otrzymują nowe rozwiązania praktycznie cały czas. Jeżeli zajmujesz się PR-em lub marketingiem, to mamy także rozwiązanie dla Ciebie. Zapraszam do współpracy z Mediaboard Polska.